Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na nowym odcinku. Może Was dziwi to, że mam jeszcze turban na głowie, ale dopiero co się ogarnęłam, zjadłam obiad, umyłam się, ponieważ dzisiaj rano nagrywaliśmy odcinek do Mikołaja na kanał. Chciałam Wam pokazać taki mini backstage nagrywania. To jest takie nagrywanie, wiecie, na porządnie, czyli na Mikołaja kanał.
To co, a twój nie jest porządny?
Chodzi o to, że... Patrzcie no! <laughs> O, jest Mikołaj! <laughs> Jest Mikołaj, jest kawa i jesteśmy na... Zabieram was, o kurka! <laughs> Na backstage nagrywki na nowy odcinek. I po prostu gdy Mikołaj nagrywa, to bardzo patrzy na jakość, czyli mamy tu dronę, mamy tu, są dwie kamery. Innego dnia będzie GoPro, więc zdradzę wam, że to jest inny dzień będzie. <laughs>
Ale nie zawsze jest tak, że inny dzień, czasem zawsze tylko czas nas dzisiaj goni, nie?
Nie, nie, nie. Tak, dzisiaj nas goni czas, więc musimy, wiecie, jeśli by było na porządnie, to dzielimy sobie to na dwa. No, a ja wam pokazuję po prostu ja i moja różowa rakieta, już nieraz daliśmy radę w takiej sytuacji. I po prostu rowerem jest mi łatwiej zatrzymywać się gdzieniegdzie, żeby porobić różne kadry. No i po prostu stwierdziłam, że to jest ciekawe. A propos tego, co dzisiaj robię. Więc tak, jest przed południem, ja zasuwam na rowerze, więc mam mini cardio. <laughs> Wiko jedzie na koniu, też ma cardio. <laughs> I tak to u nas wygląda. Tak, taka codzienność, że tak powiem. Dobra, nie ma co tu dużo gadać, lecimy z nagrywaniem. No i jest jak zwykle, ja zasuwam szybko na chatę, tu spędzior, odcinek nagrany. Szybko się spieszę oczywiście, standard, zawsze się musimy spieszyć, jak nagrywamy. Bo Mikołajowi muszę zrobić obiad, a on jedzie kamą do stajni. No i przyjdzie po prostu gotowy, na gotowe zjeść i śmiga chłop do pracy. I tak wygląda życie Mikołaja, słuchajcie. A ja zabieram was dalej na dzień ze mną. Dzisiaj tak sobie pomyślałam, ogólnie jakiś czas temu sobie pomyślałam, że chciałabym dla was trochę więcej nagrywać i stwierdziłam, że sprawdzę, czy podoba wam się taki po prostu najzwyklejszy dzień, no najzwyklejszy dzień na świecie. Czyli jak żyję sobie na co dzień. Nie wiem, czy was to w ogóle interesuje, to jest taki test. Myślę, że codzienność nie jest niczym złym. Nie ma co jakby ukrywać tego, że każdy z nas jest człowiekiem i mamy do robienia normalne rzeczy, a nie tylko, wiecie, piękne kadry, jazda w terenie i jakieś super misje. Po prostu dzisiaj nie będzie chyba nic szczególnego. Mało tego, jedyne co będzie szczególne, o, będzie jednak coś szczególnego, to dzisiaj jest tłusty czwartek, tak, dzisiaj jest tłusty czwartek, także dzisiaj wpierdzielamy pączki i jestem ciekawa, ile ich zjem. Nie jem żadnych innych pączków niż pączki mojej mamy. Nienawidzę pączków kupnych, toleruję tylko te od mojej mamy i wmawiam sobie, że są po prostu zdrowsze i jestem w stanie zjeść ich po prostu więcej. Więc na pewno zjem sobie pączusia mojej mamy. Nie wiem, ile ich będzie, ale wieczorem mam zamiar pierwszy raz od bardzo dawna pójść biegać.
Bo miałam przerwę w bieganiu, będzie to pierwszy raz, odkąd miałam problemy z plecami. Już mi zezwolono, lecz podkreślił mi mój rehabilitant, żeby robić to powoli, stopniowo. No i na przykład zrobię sobie tam 3-4 km, nie więcej i zobaczę, jak się będę czuła, jak będzie ok, no to będziemy zwiększać na przykład do 5. No więc jakby to jest must have dzisiejszego dnia, ze względu na to, że chcę zjeść te pączki. A na ten moment muszę wysuszyć sobie włosy, bo zaraz mam angielski online. Ale oczywiście najpierw, zanim do tego dojdzie, no to myślę, że w pierwszej kolejności muszę zrobić sobie kawkę. Bez tego nie ma w ogóle dnia. Więc ty możesz w tym momencie zasubskrybować, zalajkować i wbijać do mnie na Instagram, a ja szykuję sobie kawkę i śmigamy dalej z tym dniem. Okej, chwilę sobie podsuszyłam włosy, kawka zrobiona w międzyczasie. I ja specjalnie z tą paczką czekałam na ten odcinek, żeby ją wspólnie z wami odpakować. Jest to paczka ze sklepu zoologicznego. Tu mam też paczuszkę z Hibu. Nie wiem, czy Hibu, Hibu, nie wiem, jak to się czyta. Otworzymy sobie wszystko razem. Myślałam, że to będzie ciekawe, jak wam pokażę. Tak, mamy tu taką podkładkę pod miski. Tu mam podkładkę taką w łapkę, cudna, pod kuwetkę. Mamy szczotkę dla Kenza, obcinaczki dla Flokiego. To jeszcze było. A, i najważniejsze, to na to bardzo czekaliśmy. A, jeszcze coś tu mam. Łe, to jest takie małe. To jest taki środek. Dam wam znać, czy polecam. Jest to środek do czyszczenia i deodoryzacji. Nie znam tego <laughs> słowa, ale generalnie chodzi o to, że likwiduje przykre zapachy i nadaje się do czyszczenia kuwet, legowisk i tak dalej. Brakowało mi czegoś takiego właśnie, żeby kuwetę wyczyścić. No i żeby to nie było szkodliwe dla zwierzaków. I tu widzę, że to jest dla każdego zwierzaka, nawet koń jest narysowany. I są to miski, które zamawiałam z myślą o kotach i ergonomicznym kształcie. O kurde, ale duże są. One wyglądają tak. Są takie, o, jak je postawisz, to są takie ścięte. Tu mają jakąś ozdobę, co to jest? Łapki takie, napisane. I te miski prawdopodobnie, jeszcze nie wiem, nie potwierdzę, rozwiążą problem tego, że nasze koty wymiotują, gdy jedzą, bo gdy zbyt łapczywie jedzą, to zdarza im się zwymiotować. Ponoć te miski są bardziej ergonomiczne, lepsze dostosowane do ich przełyku. Nie wiem, na ile to jest prawda, słyszeliśmy to kiedyś od jednego z weterynarzy. Drugi weterynarz tego nie potwierdził, więc po prostu sprawdzimy sami, czy to się jakoś polepszy, bo na pewno im w ten sposób nie zaszkodzimy, nie? Zamówiłam z tej strony, bo zamawiałam mojej siostrze na gwiazdkę taką ala piżamkę, no i po prostu mi się bardzo spodobała. To jest taka bluzeczka do spania, klasyczna, biała. O, tak wygląda.
Bardzo fajny, przyjemny materiał. Może się fajnie na lato idealne. I tu mamy spodeneczki. Piękne. Śliczne. Jestem ciekawa, jak będą leżały. Ale wydaje się być naprawdę spoko. Taka kokardka, bardzo dziewczęce takie, nie? I tutaj znak firmy. Fajne. Będzie się dobrze spało. Właśnie doszła do mnie jeszcze jedna fajna paczka, o której Wam pokrótce opowiem. Ale najpierw weźmiemy z dworu, bo czeka na dworze. Ale ciężkie. No i tak. To jest paczka z warzywami. Tadam. Mamy tu regionalne, świeże, no to nie jest regionalne, wiadomo, że banan nie jest. Ale te warzywa, które były dostępne w okolicy, no to wiadomo, że są regionalne. Jest to, słuchajcie, firma, która się dopiero co otwarła. Nie wiem, czy nie jest, znaczy wiem, że jestem jedną z pierwszych klientek, nie mam współpracy, nie. Po prostu u nas na wsi jest no czasem problem, żeby zdobyć to wszystko w jednym sklepie i ktoś wpadł na genialny pomysł, żeby dostarczać takie boksy z świeżymi warzywami regionalnymi do domów po prostu, pod drzwi, więc skorzystałam z tej usługi. No, zobaczymy, czy się sprawdzi, czy jest ok. Już mi ta dziewczyna napisała, że bazylia, od razu ją wyjmę, odżyje, <laughs> jak ją podleję, więc myślę, że szkoda by jej byłoby ją zmarnować. Tym bardziej, że wpadłam na pomysł, że zrobię w końcu czary Marii w kuchni, tak jak chcieliście, i zrobię po prostu pesto bazyliowe, jak ja je robię, bo my z Mikołajem kochamy pesto, co prawda paprykowe, ale jest tak basicowe, że aż wstyd to pokazywać. Więc po prostu pokażę wersję taką, wiecie, kulinarnie trochę bardziej ambitną. No i jak najbardziej bazylia jest potrzebna do tego pesto. A ja się spieszę, bo angielski już tuż, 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 tuż. Hi!
No, hello, Marii. Hi.
I ja już jestem po angielskim, zamykamy laptopa. I powiem Wam szczerze, że z tym moim angielskim, nie wiem, czy Was to interesuje, ale Wam powiem. W ogóle zmieniłam tło na różowe dla Jagody, dziewczyny, która mnie uczy angielskiego. Którą serdecznie pozdrawiam, jeśli to ogląda. Jeśli chodzi o mój angielski, no to uczę się go cały czas ze względu na to, że planowałam wyjechać z kraju. W sensie wyjeżdżać, w ogóle po prostu wyjeżdżać w swoim życiu. Chciałam podszlifować ten angielski i moją motywacją był wyjazd, ale dzisiaj się dowiedziałam bardzo smutną rzecz. Wiecie, o co chodzi, ta sytuacja na Ukrainie mnie po prostu dobiła. Mam nadzieję, że to się jakoś szybko zdusi w zarodku i że nikomu się więcej krzywda nie stanie i po prostu, że troszeczkę mnie to jakby podłamało. Wiadomo, że o wiele bardziej podłamać mogło kogoś, kto ma tam rodzinę, kto tam mieszka, ale chodzi o to, że No jak ja się za bardzo zatracę w takich myślach właśnie tego typu, że co się dzieje na świecie, albo że jest jakieś zagrożenie blisko i że to jest realne zagrożenie, to naprawdę dostaję na głowę, nie? Urodzić się w czasach, kiedy nie dość, że jest jakaś okropna pandemia na świecie i do tego wszystkiego jeszcze jest wojna, to ja nie wiem, czy jest w ogóle możliwe, żeby urodzić się w gorszych czasach. Bo dwie największe katastrofy globalne akurat nas dotyczą, nie? Także mam nadzieję, że to się jakby nie rozwinie bardziej niż się rozwinęło. I tak szkoda, że doszło do tego. No ale wracając do tego, no to angielski to uczę się go po to, bo moją motywacją były podróże przede wszystkim, plus komunikacja w pracy, gdy ktoś z zagranicy przyjedzie. Ale z tym myślę, że już nie mam aż takiego problemu. No teraz chciałam wejść jakby na wyższy level, bo ja, jeśli chodzi o angielski, to powiem wam szczerze, że bardzo późno się zaczęłam go uczyć, bo całe życie miałam niemiecki. Dopiero w technikum. Na czwartym roku, czyli na ostatnim roku, dokładnie w październiku, a wiadomo, że matury są w maju, stwierdziłam sobie, że chcę jednak zdawać maturę z angielskiego, a nie z niemieckiego, jako główny tam przedmiot, tak się mówi, jako główny język wybrałam angielski. Nagle tak spontanicznie, czajcie to. Szło mi całkiem spoko, nie? No jak na wiadomo, musiałam nadrobić w pół roku wszystkie czasy, nie byłam jakimś geniuszem, żeby od razu tak pyknąć. Tak naprawdę to ja zaczynam coś, co dla kogoś jest totalną podstawą i bazą, wiecie, w szkole, no to ja to szlifuję dopiero teraz, nie? Nie mam ogarniętych ładnie czasów, na studiach wszystko było robione po omacku, no ale chcę po prostu wbić na wyższy level. Myślałam, że się sprawdzę gdzieś za granicą, ale nie wiadomo. Po prostu nie wiadomo. Nie wiem, czy ktoś z Was też ma taki przypał, jeśli chodzi o to, że też tak mocno przeżywacie takie sytuacje, gdy widzicie, co się dzieje. Sytuacje tych osób to już w ogóle nawet, no nie kładę sobie tego na głowę, bo psychicznie mnie to bardzo obciąża, ale jak sobie tylko troszeczkę bardziej pomyślę, że naprawdę może się usrać to, co mamy, te wszystkie wygody już się poniekąd usrały, bo było spoko, a nagle wiele, wiele rzeczy nam się pozmieniało w życiu i musieliśmy się do tego dostosować. To jak teraz sobie pomyślę, że jeszcze bardziej ma być źle, to nie, nie chcę sobie tego wkręcać. Nie, nie, nie. Nie, idziemy na pączki. Dziewczyna nie kłamała i bazylia już nam zaczyna powoli odżywać. Jak ładnie się postawiła. Gitara będzie czary Marii w kuchni. Uhu. I jedziemy na ponczusia. <laughs> Na poprawę humoru. A jak? Jestem ciekawa, ilu tu jest ponczusiów. Ilu z was zjadło dzisiaj pączka? Piszcie w komentarzach. Kto zjadł? I jak zjedliście, to ile zjedliście pączków? Ja jadę sprawdzić, ile dzisiaj zjem. Takie ładne pączki moja mama zrobiła. I już połowa zjedzona. Było pełno. Teraz będzie test. Uwaga, test pączków. U mamusi. Dobra. U mamusi najlepsze. <laughs> Pierwszy jest. Czas na drugiego. Ale ja na przykład nie lubię kupny. Pączek numer 3. Pączek numer 4. Ale myślę, że to już ostatni raczej. Nie, dobra. Wcisnę piątego, ale przyrzekam, że to już jest naprawdę ostatni. A taki mały, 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 mały. To już jest naprawdę ostatni. Serio, to jest ostatni. Ale jestem matching z kuchnią mojej mamy. <laughs> Się wtopiam, jak kameleon. <laughs> W międzyczasie zrobiło się ciemno, jak widać. Mój bilans skończył się na 5 pączkach, ale nie żałuję, ani trochę. Czasem tak trzeba po prostu trochę wyluzować. Trzeba mieć umiar, równowagę we wszystkim, co robicie. We wszystkim. Jadę do domu i czas montować film dla Was. Mam nadzieję, że się wyrobię na kiedy? Mam nadzieję, że się wyrobię na sobotę. Już, Andy, już, dom, super. Szybko montować. Dajcie mi chwilę, już nie będę się rozpraszać, żeby to mi sprawnie poszło, więc odezwę się do Was po montażu. Mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie i dosyć sprawnie. O kurde! Minęły 2 godziny mojego w sumie samego cięcia materiału, bo do montażu jeszcze jednak daleko. Wiecie, że wyszło mi 29,5 minuty. Ja jestem przerażona, bo ni cholery nie da się tego skrócić, nie? Jak wygląda timeline? Same cięcia. Nie dziwcie mi się, kochani, trochę się to wytłumaczę. Bardzo dużą uwagę przykładam do tych odcinków o zwierzętach. Chcę, żeby były takie estetyczne, ładne. I wbrew pozorom, może wy tego nie widzicie, ale bardzo dużo czasu zajmuje mi montaż tego odcinka. Idę się przewieźć, wezmę Kenza i od razu jak wrócę z biegania, to pójdę do koni, chyba tak zrobię. Jak widzicie, ja już jestem przebrana, gotowa do biegu. Nie będę was ze sobą zabierać, bo będziecie mi troszeczkę przeszkadzać. <laughs> Dziwnie było biegać tak z kamerą. Mam zegarek, więc będzie dowód tego, że przebiegłam 3 km, nie dam rady więcej. Po prostu nie mam czasu, więc zapierniczam biegać i zgłoszę się po moim biegu. I udowodnię, że przebiegłam 3 km.
Nie no, kochani, jestem w totalnie O Boże, jestem totalnie w szoku. Musicie na mnie bardzo dobrze wpływać, bo miałam zajebisty czas. 16 minut, to jest mój rekord, moja życiówka. 3 km jest dowód. Średnie tempo 5,20, 168, 100 kalorii spalonych. No i 170 tętno. Chyba jednego pączka zdołałam spalić, tak myślę. Może tyle miał. Naprawdę jestem w szoku, bo ja nie wiem, czy... Nie no, kiedyś może tyle pobiegłam, jak biegałam regularnie. W ogóle dzisiaj mi poszło super, super się czułam. Nie wiem, czy to jest dzięki Wam, czy to jest dzięki moim treningom powiesiowym, dzięki przerwie, nie mam pojęcia. Generalnie jest z tym bieganiem u mnie tak, że ja dopóki nie mogłam biegać, to nie spodziewałam się, że tak lubię biegać. I to tak totalnie rekreacyjnie, nie mam żadnych aspiracji. To, co już miałam, to już mam za sobą. Bieganie było dosyć istotnym elementem w moim życiu, bo gdyby nie bieganie, to być może nigdy bym dupy nie ruszyła, tak mówiąc krótko. <laughs> Od biegania się zaczęło, także mam sentyment do tego i lubię biegać, naprawdę lubię biegać. Było super przyjemnie dzisiaj. 3 km zrobione, mnie nie bolą, zaraz się zrobię czerwona jak zwykle. Tu mam taką smycz, pokażę Wam. Z takim czymś biegam z kęzem, jest to taki amortyzator. Czas odpiąć i wiecie co? Wezmę Was, patrzcie, już się robię czerwona. Wezmę Was ze sobą do koni, żebyście powiedzieli im dobranoc. Dobry wieczór. O, i tak wygląda głodna kama, która chce kolację. Każdy z koników już je. Amu, amu. Zbrodniarz. <laughs> Jest i kama. Dobra, gasimy światełko i wszyscy teraz mówimy koniom dobranoc. Dobranoc, koniki.
I jak widzicie, jestem już w łóżeczku. Jak to Mikołaj powiedział przed chwilą, że każda kobieta ma dwie twarze. <laughs> To jest ta moja druga teraz. Ale no, przyszło co do czego, czyli do pożegnania się. Dziękuję Wam bardzo za ten odcinek, że dotrwaliście do tego momentu. Jestem ciekawa, czy Wam się podoba taka formuła, bo jeśli spodoba Wam się właśnie taki zwyczajny dzień, to myślę, że byłabym w stanie trochę częściej coś takiego robić. Także koniecznie mi dajcie znać w komentarzu. Ja idę spać, obejrzymy jeszcze kawałek serialu. No i pamiętajcie o subskrypcji i żeby wejść do mnie na Instagram. Dobranoc. Pa!